Cześć, witam Was wszystkich w kolejnej odsłonie mojego vloga z cyklu News z komentarzem, czyli tej krótszej formie, w której poruszam coś związanego z grami. Tym razem nie bezpośrednio związanego z grami i raczej coś smutnego i w ogóle zastanawiałem się, czy to się nadaje na taką formę, ale pomyślałem, że może coś się dowiecie przy okazji tego. Mianowicie chciałbym porozmawiać o tym, że jak już zapewne wiecie, niestety odszedł od nas świetny aktor Robin Williams, który 11 sierpnia odebrał sobie życie i no, zapewne słyszeliście o tej informacji, bo Facebook o tym aż huczał, wszystkie media społecznościowe i tak dalej. Dlaczego o tym mówię w ogóle? Dlaczego ja jako gracz, jako osoba, która się... Znaczy nie tylko grami, bo filmy też oglądam, ale dlaczego chciałbym tą postać wspomnieć? Ponieważ Robin Williams był właśnie zapalonym graczem i nie wszyscy o tym wiedzą, ale był takim hardkorowym graczem, bo nazwał nawet swoją córkę, nadał jej imię Zelda, na cześć właśnie księżniczki z serii The Legend of Zelda, tak? I to jest już taki poziom, no, poziom fanostwa po prostu, który jest bardzo, bardzo wysoki. Zresztą jednemu ze swoich synów nadał imię Cody, które też z kolei nawiązywało do jednej postaci z serii Final Fantasy. I dlatego właśnie chciałem porozmawiać w ogóle o tym, kim był Robin Williams i tak dalej. Przede wszystkim być może część z Was nie zna tego aktora. To jest aktor głównie komediowy, choć nie do końca, bo on też grał różne role, ale sprawdzał się bardzo często w rolach komediowych. Wydawał się być bardzo wesołym człowiekiem. No a umarł na skutek samobójstwa, odebrał sobie życie, co też pokazuje, jak bardzo pozory mylą. I wśród nas Robin Williams cierpiał na depresję, ale o tym jeszcze będę mówił. I to pokazuje po prostu, że wśród nas są ludzie, którzy naprawdę mogą potrzebować pomocy, a my o tym nawet nie tyle co nie wiemy, ale bardzo często negujemy, prawda? Bo depresja się traktuje jakoś tak mech. No ale najpierw pozostajemy przy kwestii tego, że Robin Williams był graczem. Był graczem. Poza oczywiście, że grał w Zeldę, tak? To jest spojrzeć na ściągawkę. On jakiś czas temu, mianowicie w zeszłym roku, uczestniczył w tak zwanej sesji AMA, Ask Me Anything, na serwisie takim społecznościowym Reddit. To jest taki, jeśli znacie polski Wykop, to jest tak jakby no, zachodni odpowiednik tego, żeby nie powiedzieć, że chyba oryginał, chociaż Digg był chyba pierwszy. Digg był zdecydowanie pierwszy. W każdym razie podczas tej sesji padały pytania związane z grami. I w co między innymi grywał Robin Williams? Przede wszystkim w Portal. Nazwał tą grę szaloną, niesamowitą. Był wielkim fanem Call of Duty.
Chociaż, prawda, ta seria jest trochę hejtowana ze względu na to, że jest taka bardzo mainstreamowa, to Robin Williams mówił o tym tak, że ciągle czekam na następne Call of Duty. Było to dla mnie nietypowe, ponieważ podczas moich podróży zagranicznych do Iraku i Afganistanu widziałem gości, którzy grali w Call of Duty, gości w sensie żołnierzy, tak? Po służbie, po zakończeniu patrolu i mówili... I mówiłem im, ej, przecież żyjecie tym, dlaczego jeszcze chcecie dalej grać w taką grę? No tak, no bo prawda, sam miałem taką opcję, że kiedyś poznałem w Battlefieldzie z kolei, poznałem właśnie żołnierza, <laughs> który wrócił z misji w Afganistanie i sobie grał właśnie w Battlefielda w Stanach, będąc na przepustce. I nadal mu się chciało, tak nie obrzydzała go tematyka wojenna. No więc Robin Williams był też fanem Call of Duty. Czekał na nowe konsole. Mówił, że jest zainteresowany Xboxem One. Ale rozważa też oczywiście opcję z Wii U i PS4. Był na bieżąco, interesował się po prostu. No i kurczę, to jest smutne, prawda? Odszedł do nas człowiek, świetny aktor, znany być może z wielu filmów w ogóle, ja tu może powymieniam po prostu, bo część z was może nie kojarzyć. Good Morning Vietnam, tam grał rolę tego speakera rozgłośni wojskowej właśnie, który ten słynny tekst wykrzykiwał codziennie rano do mikrofonu. Stowarzyszenie Umarłych Poetów, w którym grał rolę nauczyciela. No a ci młodsi z was, którzy wychowywali się w latach 90., no to tak jak ja na pewno znają film The Hook w reżyserii Stevena Spielberga, gdzie Robin Williams wcielił się w rolę dorosłego Piotrusia Pana, który musi przenieść się do Nibylandii, żeby ratować swoje własne dzieci, które troszeczkę zaniedbał jako ojciec. Rolę dubbingową Gina z tego rysunkowego Aladyna disneyowskiego, to też Robin Williams. Flabbera też być może kojarzycie, jeśli tak jak ja, prawda, znacie filmy takie młodzieżowe z lat 90. Noc w muzeum. Trochę tego było. Wielkie wesele. Więc, no widzicie, trochę tego było. Znamy go raczej jako postać taką pozytywną, wesołą, potrafiącą improwizować. On opowiadał świetne żarty zawsze i był taki pełen energii. A tu się okazuje, że człowiek, po pierwsze nie wiedzieliśmy, znaczy to nie ma nic związanego z tym, ale po pierwsze, tak jakby, no nie wiedzieliśmy, że jest graczem. Znaczy to nie jest nic wyjątkowego, prawda? Masa ludzi znanych jest graczami, tylko jakoś się do tego nie przyznają. Więc też nie można traktować, że to jest jakieś coś wyjątkowego. Czasy, kiedy bycie graczem było jakieś takie mega wyjątkowe, już minęły, bo teraz masa ludzi gra, chociaż fakt faktem Robin Williams już grywał w czasach, kiedy bycie graczem było dosyć wyjątkowe. No ale on zawsze mówił o tym otwarcie, to też mój szacunek dla niego, że no, pewnie też przyłożył rękę do promowania tej formy spędzania czasu, jakim są gry, bardzo fajnej formy. Ale warto też się zastanowić nad tą kwestią tej depresji, bo zauważcie, nie zwracamy uwagi na ten problem. To jest tak, że to znaczy, to się też bierze stąd, że jest masa ludzi, którzy twierdzą, że mają depresję, a po prostu są leniwi albo mają doła. Ale tak samo właśnie przez takie podejście, że nie traktujemy takich ludzi poważnie, bo nie wiemy, jak naprawdę jest, może dojść do tragedii. Jest jeszcze inna sprawa, że Robin Williams miał najprawdopodobniej coś, co się nazywa syndrom Aspergera lub też zespół Aspergera. Jest to takie częściowe zaburzenie rozwoju, taki rodzaj autyzmu lekkiego. Chociaż problem polega na tym, że to jest jedna z tych chorób, które nie są za bardzo tak jakby skatalogowane, prawda? Niektórzy naukowcy w ogóle podważają to, czy one istnieją. Niemniej jednak to się cechuje właśnie takimi pewnymi zaburzeniami społecznymi, tendencją do melancholii. Spora jest ta lista. Trudności w komunikacji niewerbalnej, zawężone specjalistyczne zainteresowania połączone czasem z obsesyjnym zainteresowaniem jakąś dziedziną, zaburzenia interakcji społecznej, nieumiejętność lub brak chęci współpracy w grupie. I to jest tak, że ludzie, którzy cierpią na Aspergera, bardzo często trudno jest to wyczuć. Oni są bardzo często normalni, ewentualnie tacy troszkę ekscentryczni. To też by pasowało do Robina Williamsa, zauważcie, bo on może i był wesoły i kontaktowy w pracy swojej, ale jeśli jego wielką pasją były gry, to tak jakby pasowało do tego, że on się po prostu lubił zaszyć w domu, miał problem z ułożeniem sobie uczuć. Zresztą nie tylko on, bo wielu aktorów tak miało, wielu celebrytów ma ten problem. Niemniej jednak, no zaraz, zaraz, zaraz. Raz, dwa, miał trzy żony generalnie. Więc też miał problem z ułożeniem sobie. To trochę do tego pasuje i to też pokazuje, że ludzie, którzy cierpią na syndrom Aspergera, też nie można olewać, bo może dojść do tragedii. I bardzo fajnie to jeden z moich znajomych z branży, Mikołaj Dusiński, podsumował na Facebooku, że może to jest straszne, ale może ta sytuacja otworzy niektórym ludziom oczy na ten problem, że depresja naprawdę istnieje i może prowadzić do strasznych rzeczy. To też tak nie jest, że, prawda, bo jest dyskusja na temat samobójców, czy samobójcy, próby samobójcze, bo to jest taka, prawda, zwrócenie na siebie uwagi, gdybyśmy mieli każdemu Tak zawsze, prawda, skakać wokół każdego człowieka, który tam się poczuje trochę gorzej, to byśmy ześwirowali. I bardzo często właśnie ludzie, którzy popełniają próby samobójcze, chcą tylko po prostu robić wokół siebie szumu, chociaż też ich nie można olewać. Niemniej jednak zauważcie, że Robin Williams odszedł samotnie, że tak powiem po cichu, i on po prostu chciał się zabić. Po prostu najprawdopodobniej, tak? Czyli dotarł do tej ostateczności. I nie zrobił wielkiej sceny, nie skakał z mostu, nie przyjechała policja, więc chciał po prostu zrobić to dobrze i tyle. Skutecznie, w sensie. No i to jest straszne, bo ciężko powiedzieć, czy ten człowiek, może przez to, że był celebrytą, to też nie mógł tak jasno wyrazić, nie wiem, w swoim środowisku takiego sygnału, że ma dość, że potrzebuje pomocy. Albo nawet czasami człowiek tego nie wyraża, tego sygnału, tylko po prostu przyjaciele powinni zauważyć, że jej potrzebuje. No i doszło do tragedii, tak? Smutek, bo lubiłem tego aktora też, chociaż nie jestem wielkim fanem filmów, ale zawsze kiedy ktoś utalentowany, kto wnosił coś dla świata, coś dobrego, zawsze gdy ktoś taki odchodzi, to jest to przykre. Odszedł gracz też wśród nas, środowisko graczy ubożało w tym momencie o osobę taką rozpoznawalną, która była wielkim fanem gier, no mówię, pozostawił po sobie między innymi na świecie Zelda i Cody'ego, tak? Zresztą oboje występowali ze swoją córką w amerykańskiej reklamie konsoli Wii. No jest to wszystko smutne. Ja jeszcze napisałem o tym wszystkim, to zapomniałem wam właśnie powiedzieć, powinienem powiedzieć na wstępie. Tradycyjnie w opisie filmu macie link do mojego wpisu na blogu poświęconemu właśnie tej sprawie i macie też tam już odnośnik do tego Ask Me Anything na Reddicie, jeśli chcecie sobie więcej poczytać na temat swojego życia, swoich zainteresowań i wszystkiego mówił w zeszłym roku osobiście Robin Williams, pisząc z internautami na łamach tamtego serwisu. No i to by było chyba na tyle w takim wypadku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trochę smutną, prawda, refleksją się żegnam. No ale trzeba po prostu się rozglądać i słuchać, patrzeć, czy nie ma wśród nas ludzi, którzy potrzebują po prostu wsparcia. Wielkie dzięki i do zobaczenia. Cześć.